Drodzy, parę słów o pakowaniu, bo bywa tak, że przyjeżdża na obóz dziewczynka 1,50 m z szafą 1,50 m zawieszoną na plecach i dziwi się, że po przejściu kilometra ma wrażenie, że przeszła już bramy piekieł. Otóż plecak nie powinien ważyć więcej niż 6-7 kg, nie 15 i nie 20. Nie wkładacie go do autokaru, nie jeździ z nami na wycieczkę. Będziemy musieli kilometrami go nieść. Podstawowe pytanie, jakie musisz sobie zadać, to nie co mogłoby mi się przydać, tylko co jest absolutnie niezbędne. I teraz o tych niezbędnych rzeczach. Pierwsza sprawa, będziemy musieli spać. Zabieracie więc śpiwór. I tu moja propozycja, jeśli w cokolwiek chcesz zainwestować, zainwestuj w śpiwór. Oczywiście ludzie mają różne sprzęty. Mam na przykład taki śpiwór, 3,5 kg. On jest do 0 stopni. To jest śpiwór armii holenderskiej. Był tani, ale wyobrażacie sobie coś takiego wziąć? No to biorę tylko śpiwór i nic więcej. Bez sensu. Mój śpiwór, który ma podobne możliwości, to ten. Wygląda niewiele mniejszy, co? Ale on jest rozłożony. On jest w worku, który powoduje, że puchowy śpiwór się nie niszczy. Tymczasem na potrzeby podróży zmieszczę go do tego opakowania. Będzie mieć 12 na 12 cm, a śpiwór waży 45 deko. Nie wierzycie? No to popatrzcie. Co jest ważne? Śpiwór należy pakować właśnie w ten sposób, wciskając go. Równiutko złożony i zwinięty ma być tylko fabrycznie, nigdy więcej, dlatego że jeśli śpiwór będzie wielokrotnie składany w tych miejscach, gdzie fabryka mu kazała, to tam się połamią włókna, zwłaszcza w śpiworach syntetycznych, ale i w puchu. Więc on może być zmięty, musi być zmięty, za każdym razem wciśnięty na chybił trafił, żeby gdzie indziej zgniatały się i splątały włókna. Jest. 12 na 12 cm, lekki. Nawet jeśli kupujecie syntetyczny śpiwór w jakimś Decathlonie czy gdzieś, to on jest niewiele większy. Możecie do tego kupić tak zwaną płachtę biwakową. Rodzaj jednorazowego śpiwora z cienkiej folii NRC. Na śpiworek syntetyczny nałożycie płachtę, nie przewieje, będzie wodoodporny, no i właściwości termiczne będzie miał lepsze, a taka płachta mieści się do kieszeni, jest maleńka. A propos spania, pamiętajcie, że każdy uczestnik otrzyma do dyspozycji hamak i tarp.
Musicie więc wygospodarować w swoim plecaku miejsce na te dwie rzeczy. Z osobistych spraw. Buty. Ja używam zwykłych trekkingów. 5 lat temu kupiłem na jeden sezon na szybko buty gdzieś w jakimś Decathlonie i wiecie co, spisują się. Nie ma sensu inwestować w więcej, jeżeli mogłem za 200 zł kupić buty i służą mi już piąty sezon, posłużą i w tym roku. Zobaczymy. Jak się zniszczą, będę inwestował. Na razie nie trzeba. Goreteksowe buty na takie wędrówki są najlepsze, z dobrymi wkładkami. Odkładam, ponieważ nie będę ich wkładał do plecaka, pojadę w nich. Pojadę oczywiście od razu w spodniach, które będą mi służyć do wędrówki, bo nie ma sensu zabierać jakichś dżinsów i się przebierać. Cienkie, typu bojówki, z tego samego nawet źródła, dobry pasek, bo przy nim będą poprzypinane rzeczy. Co będzie poprzypinane? No przede wszystkim mój scyzoryk, 33 lata mi już bestia służy. Nóż, kleszcze, piła do drewna, do metalu, nożyczki, otwieracze, śrubokręty. Będzie przy pasku, służy niemal codziennie do różnych spraw. Mam także jakiś prosty multitool, tu zwłaszcza kiedy są potrzebne większe kleszcze. Za parę złotych można to kupić, jeśli ktoś sobie życzy, ale nie musicie tego mieć oczywiście. Natomiast jakiś nóż trzeba mieć. Będziemy robić jedzenie, będziemy robić jakieś konstrukcje z drewna, trzeba to drewno czasem zastrugać, zaostrzyć, trzeba przeciąć sznurek. Ja jeszcze noszę z sobą taki Glock bojowy. On mi służy tylko 31 lat. Ale dobrze się spisuje jako topór do drewna. Będzie przy pasku, więc nie wkładam go do plecaka, odkładam na bok. W kieszeni będę miał także dokumenty. Portfel z dokumentami zabezpieczone w specjalnym opakowaniu wodoodpornym. Różne przygody się zdarzają. Dokumenty nie powinny się zmoczyć. Zmoczyć się może telefon wyprawowy. Wprawdzie na nim nie pograsz i nie nakręcisz specjalnie filmów, do tego mam inne urządzenie, ale przez 10 dni taki guzikowy MyPhonik wytrzymuje bez problemu i do łączności ze światem się nadaje. Poza tym jest wodoodporny, wstrząsoodporny, wręcz idiotoodporny, także w sam raz dla mnie. Plecak będziemy pakować za moment, niech sobie tu już leży. Co jest ważne, tu spakowałem do takiego woreczka siatkowego, można je kupić w marketach jako worki do prania, skarpetki i bieliznę. Słuchajcie, kilka zmian. Skarpet 4-5, 3-4 pary zmian bielizny, bo będziemy mieć możliwość prania. Pokażemy Wam, jak się robi pralkę z worka na śmieci i paru kropelek szamponu. Nie trzeba tego nosić dużo. Co więcej, i skarpety, i t-shirty dobieram na obóz tak, żeby ewentualnie po użyciu można było się ich pozbyć. Nie w lesie oczywiście, nie zaśmiecamy terenu, ale bywamy w wioskach, cywilizacjach, coś co jest tam lekko przetarte, pobrudzone, mało wartościowe. Mogę się tego pozbyć, minimalizując objętość w plecaku. Mam więc to razem, żeby mi nie ginęło. Na noc czasami przydaje się kominiarka. Mała rzecz, a cieszy, dlatego że przez głowę 20-30% ciepła ucieka. W lipcu, sierpniu bywają zimne noce. Wiem, że bywają teraz upały straszne, nawet nocą bywa 20 stopni, ale miałem już tak w sierpniowych wyprawach, że 3-4 stopnie było nad ranem. Wtedy założenie czegoś takiego zwiększa nam komfort, a w nocy komfort jest ważny. W dzień możesz zmoknąć, możesz się zmęczyć, spocić. Potem się przemyjesz, umyjesz i w nocy masz odpocząć, zregenerować się. No chyba że będzie gra nocna, to się będziemy regenerować później. T-shirty 4 do 5, w tym jeden od razu przeznaczam do spania i będę w nim spał. Nie będę używał w dzień. To wszystko zapakujemy. Bywa, że dni stają się zimne, chłodne, a tym bardziej noce. Dlatego musimy się do tego przygotować. Nie bierzcie grubego swetra. W ogóle nie bierzcie grubych ubrań. Lepiej włożyć na siebie 3 warstwy niż jedną grubą. Biorę czasami, i tym razem też wezmę polarową bluzę. Zwykła, prosta bluza, po ściśnięciu niewiele miejsca zajmuje. Do tego będę miał bluzę goreteksową, rodzaj takiej bluzy kurteczki. To już jest windstopper, nawet jeśli wieje, mogę to założyć. W sytuacji krytycznej, kiedy pada deszcz, jest bardzo zimno, biorę z sobą kurtkę. Mam tę, mam identyczną kurtkę typu Grom też w ciapy. Niektórzy z Was znają te kurtki. Poskładam ją także i będę używał, jeśli będzie konieczność. Jak składamy? Zapinamy kurtkę, podobnie zresztą z bluzą goreteksową czy innymi zapinanymi rzeczami. Żeby zminimalizować, zapinamy, układamy równo, rękawy do środka i do środka. Następnie wystarczy to złożyć na pół i w sam raz wejdzie do plecaka.
Buty goreteksowe będę miał na sobie, a na zmianę, jak mi zmokną, a do schroniska, a gdzieś. Otóż na zmianę używam prostych bucików typu tenisówki kung fu. Po złożeniu, ściśnięciu mogę je włożyć do woreczka. Minimalna objętość i to jest niezwykle ważne. Ręcznik, bo przechodzimy do spraw higienicznych. <laughs> Jeszcze kapelusz na głowę, ale to też będę z sobą miał tutaj. Ręcznik jest ważny. Niektórzy biorą z sobą piękny, puchowy, jakiś taki ręczny, on nie może nie puchowy, frotę, ale on jest grubaśny, on jest straszny. Można wziąć z sobą ręcznik szybko schnący. Słuchajcie, świetne narzędzie, ale ten jest wielki. Nie używam tak wielkich ręczników na wyprawach. Wystarczy mi taki. Wystarczy mi tej wielkości ręcznik, naprawdę wystarcza. Bardzo szybko schnie, a po złożeniu ma tyle, co jedna skarpetka. Minimalizujemy objętość. To jest jeszcze t-shirt, który uznałem, że założę na siebie, więc odkładam. Przed wyjazdem będę go miał. Rękawiczki służą nam nie tylko jako robocze. Rękawiczki służą także na przykład do snu, kiedy jest zimno i te dłonie trzeba ogrzać. Z drobiazgów. Szczoteczka do zębów. Jakąś ją zabezpieczcie, słuchajcie. Najlepiej w takie maleństwo. W takie maleństwo, nie w całe opakowanie, bo to zajmuje miejsce. Plastik zakładasz na szczoteczkę, masz. Pasta do zębów, nie bierz całej nowej. Albo weź malutką, albo weź po prostu resztkę pasty, która wystarczy ci na te 10 dni. Kubek do picia. Testowałem różne. Jakieś tam termiczne cuda i tak dalej. Nie. Najprostszy, najtańszy kubek za 5 zł z Decathlonu, albo nawet nie Decathlonu, tam są droższe. Najtańszy kubek z jakiegoś Carrefoura, słuchajcie, ze zwykłej blachy. Ma dwie zalety. Po pierwsze jest tani, więc nawet jeśli się zgubi czy zniszczy, nie ma wielkiej straty, ale ma jeszcze jedną techniczną zaletę. Wlewasz wodę do kubka, wkładasz w ognisko. Za 5 minut masz gotową, zagotowaną wodę w termicznym kubeczku czy plastikowym tego nie zrobisz. Oczywiście nie wyciągasz łapami, trzeba to zrobić w rękawiczkach albo jakimś kijem, ale będzie to bardzo przydatne. Miska. Można wziąć miseczkę metalową. Można wziąć menażkę, co jest najgorszym rozwiązaniem, bo menażka sama z siebie ma sporą objętość. Nie pokażę Wam, bo od 30 lat co najmniej nie używam menażek. Czego używam? Moja miska jest taka. Ma objętość mniej więcej kartki papieru. Świetna sprawa, gdzieś to kupiłem w internecie na jakimś 8A chyba. Składana miska, składana miska. Pyk, pyk, pyk. Mam miseczkę. Żaroodporna, można tam lać gorącą zupę, jeść, cokolwiek. Zjem, rozkładam.
Wstępnie mogę wyczyścić, wycierając o trawę na przykład. Potem wyczyścić chusteczką na przykład i bez wody nadal będzie czysta. Oczywiście, jeśli mamy dostęp do wody, myjemy. Co poza tym z drobiazgów? Sztućce. Polecam sztućce. To też ostatnio gdzieś kupiłem w internecie. Są takie składane sztućce w woreczku. Łyżka, nóż, widelec. Otóż widelec i nóż wyrzucamy. Używajcie łyżki. Słuchajcie, tutaj teraz włożę, żeby to się nie zgubiło. Ja używam w ogóle łyżki, którą dostałem od Jacka Pałkiewicza po wyprawie do plemienia Jarai w Wietnamie. Składana łyżeczka i to są wszystkie moje sztućce, bo nóż i tak mam zawsze przy pasku, a widelec, jeśli będzie do czegoś konieczny, wystrugam sobie w 5 sekund, badylek nabiję. Minimalizacja, czyli sama łyżka. I gdzie trzymamy łyżkę? Zawsze trzymamy ją w kieszeni. Jeśli masz ją w plecaku, będziesz jej szukać przed obiadem, aż ten obiad wystygnie. Zawsze trzymamy gdzieś w kieszeni. Chyba że masz kieszonkę w plecaku i nazwiesz ją po prostu łyżka i tam będzie łyżka. Inaczej pogubisz się. Wracamy do spraw higienicznych. Mamy ręcznik, mamy szczoteczkę do zębów i pastę. Trzeba mieć z sobą jakieś mydło. Ja używam mydła biodegradowalnego. To są takie płatki pojedyncze. O, wyciąga się płatek. Płatek się wyciąga, kładzie na rękę. To się rozpuszcza całkowicie, jest biodegradowalne. Polecam, bo trzeba dbać o przyrodę. A szampon? No cóż, takie opakowanie wystarczy na te kilka myć. Ewentualnie sobie gdzieś odleję od kogoś, ale nie wożę wielkiego szamponu. I tak nie co dzień będzie szansa na kąpiel całą i mycie głowy, więc minimalizujcie. Mój ukłon w stronę komfortu to wożenie z sobą kremu. Często dłonie mam suche przy pracy, przy drewnie, przy ziemi. Krem jest świetną sprawą, oczywiście nie zamiast mycia, ale po myciu. Można też wziąć wilgotne chusteczki, które przydają się, jeśli jesteśmy w jakimś miejscu ekstremalnym, gdzie nie ma wody. Przed nocą to tymi chusteczkami się powycierać w newralgicznych miejscach bardzo wygodne. Co jeszcze wożę? Pałeczki do uszu. Przydają się naprawdę. Są chwile, kiedy marzysz o pałeczce do uszu i oto jest. Chusteczki do nosa są normalnym wyposażeniem, nie tylko kiedy masz katar. Zabieram z sobą także przybornik do szycia. Guzik odpadnie, coś pęknie, przydaje się.
Ze spraw higienicznych biorę z sobą jeszcze taki płyn do dezynfekcji. Przydaje się również. Są chwile, kiedy dłubiesz się nie wiadomo w czym, dezynfekcja jest wskazana. Teraz wiem, w czym się dłubię, ale i tak się zdezynfekowałem. Repelent, słuchajcie. Ja używam Mugi. To już jest używane, ale jest tam trochę. Muga jest znacznie silniejsza od ofów czy innych. Dobrze działa na komary, na meszki, na kleszcze chyba mniej. Ale warto mieć taki płyn z sobą, bo bywamy bardzo długo w lesie i komary potrafią być naprawdę uciążliwe. Co ze sprzętów jeszcze zabieram? Latarkę. Żadnych cudów, słuchajcie. Latarka do sygnalizacji mocniejszej, słabszej, zwykła, ale czołówka. Czołówka jest niezwykle ważna, żeby mieć ręce wolne, kiedy cokolwiek robię. Czasami mam w rezerwie jeszcze drugą latarkę, zwykle po to, żeby komuś dać, gdyby była potrzebna, albo używać do jakichś gier. Apteczkę wożę również, wożę z sobą także przyrządy do sztucznego oddychania. Nigdy się nie przydały, ale biorę, bo mam taką konieczność, tak jak dla bezpieczeństwa, także waszego, wożę z sobą specjalny gaz bojowy. Nie musicie tego mieć, ja to mam przy sobie. Dwa razy w życiu mi się zdarzyło, że musiałem tego użyć przeciwko zwierzętom. Raz to był niedźwiedź w Rumunii, raz to były psy w Gruzji, gdzieś na Kaukazie. Ze dwa razy przeciwko ludziom niestety także, bo nie chciałem im robić krzywdy. Mój Sifu zawsze mówił, użyj gazu, nie zrobisz gościowi krzywdy. Dlatego w tę stronę idę. Gwizdek to już w ogóle moje urządzenie dodatkowe, bo nie zawsze słyszycie, kiedy proszę, zapraszam na przykład, żebyście przyszli, umówimy się na odpowiednie sygnały. Te woreczki się przydają albo nie, ale można ich używać, żeby nie pogubiły się jakieś elementy bielizny, czy na przykład włożyć buciki, żeby to skompresować, żeby się nie plątało wśród innych rzeczy. Pakujemy? Pakujemy. Na tył zawsze to, co nie będzie gniotło w plecy, ale musi być dostępne. Zatem pakujemy na tył kurtkę, tak żeby ona tu wystawała. W to samo miejsce możemy spakować, może tak, spakować bluzę. Widzicie? One są tutaj na plecach. Cieńsza bluza idzie już tutaj luzem. Swój plecak dopinam troszkę, żeby mi się już nie wysypywały rzeczy.
Ale muszę pamiętać o tym, co ma większą objętość. Tu gdzieś na dno dam sobie śpiwór, hamak i tarp. A w ramach komfortu i wygody. Często ludzie pytają, jaką wziąć karimatę. Po pierwsze, nie musicie brać karimaty, ale będzie bardzo wygodnie. Ale jeśli już bierzecie, to nie bierzcie takiej, która jest kupiona bezpośrednio w sklepie. Ona ma czasem 2 metry długości, szerokość taką. Po co ci taka karimata? Ja swoją przycinam zawsze na moje potrzeby. A jakie są de facto potrzeby izolacyjne, termiczne? Od kolan do końca głowy i na szerokość barków. Taka karimata, jak zasnę, to mi mówcie, na której zmieszczę się bez problemu, nie zajmuje też dużo miejsca, bo nie wyobrażam sobie zabierania sprzętu, który jest przywiązany do plecaka i gdzieś mi dynda. Tę karimatę po docięciu na moje potrzeby składam i mogę włożyć na plecy plecaka, na tył, gdzieś tam, żeby nie przeszkadzało. Nie zabieram jej jednak. Dlaczego? Bo zabieram z sobą taki materac. Po rozłożeniu, nadmuchaniu zajmuje niewiele miejsca, ale jest znacznie lepszy izolacyjnie od karimaty, natomiast w tej chwili wcisnę go do plecaka i będzie działał jak należy. Oczywiście nie zapominajcie także o butelce. Jadąc ze mną na obóz dostaniecie po butelce wody, ale tych butelek nie wyrzucajcie. Możecie mieć swoje bidony, ale można mieć także tę naszą. Tyle że butelka niech już pozostanie z wami. Tak jak Biedronka. Nie, poleciała. Tu mam przegródki, zatem coś drobnego typu kominiarka mogę tu włożyć. Mój pakiet z bielizną i skarpetami dołożymy tu osobno. Buciki mogą iść od boku. Na to mogę sobie położyć, mogę też włożyć do siatki jakiejś, ale mogę sobie równo położyć swoje t-shirty i to zamykam. Nie spakowałem jeszcze wszystkiego? Ano nie. Mam jeszcze przednią kieszeń.
Przednia kieszeń. Możemy tu dać środki higieniczne i techniczne. Teraz tak, okularki przeciwsłoneczne, tak żeby były dostępne. Podobnie latarka, bo bardzo często ludzie przychodzą, pożycz latarkę, bo szukam latarki. Bez sensu. Nie chowajcie latarki nie wiadomo gdzie. Łyżka będzie w kieszeni. Tymczasem ją wsadzam tutaj, bo na razie się nie przebieram. Rękawiczki będą potrzebne czasami gdzieś tu z boku. Takie drobiażdżki jak gwizdek mogę dać do maleńkiej kieszonki. Dopychamy sobie drobiazgi tam, gdzie trzeba, żeby nam nie poginęły. Na razie gaz zaczepiam tutaj. Jeśli będę w terenie, w którym mógłby być potrzebny, no to będę go trzymał przy pasku. Teraz ciekawostka, słuchajcie, co zrobić z kubeczkiem, który ma objętość swoją. Otóż dobrze jest coś do niego włożyć. Na przykład wkładam do środka rękawiczki, wkładam do środka maskę do resuscytacji i chusteczki higieniczne. I wtedy ta objętość jest zajęta. Moja miska wejdzie wszędzie, więc nie ma problemu z tym. W ten sposób zapakowałem wszystko, co jest niezbędne. Gdyby trzeba było, tu jeszcze dołożę sporo, jest jeszcze miejsce. Jeśli będziemy nosić wspólne jedzenie, na przykład mogę tu włożyć kilo cukru, czy mąki, czy coś jeszcze. Mam luz. Zapinam plecak. Co jest ważne, jak już plecak pozapinacie, pozamykacie, dociągnijcie. Plecaki mają troki, często boczne troki, tu i tu, tak samo z tej strony. Podociągajcie je. Niech to będzie wszystko spójne, takie, że gdyby spadło w przepaść, to się nie rozsypie. To wszystko musi być mocno zabezpieczone. No i teraz oczywiście trzeba będzie się przebrać w strój, w którym będziemy jechać. Do zobaczenia.